Czy wnętrze Twojego samochodu może wyglądać i pachnieć lepiej? Jasne, że tak! Zestaw K dwa Emperior to kompleksowy zestaw kosmetyków przeznaczony dla wszystkich entuzjastów motoryzacji chcących zatroszczyć się o swoją furę. W zestawie znajdziecie wszystko, co potrzebne do umycia oraz zabezpieczenia skórzanej tapicerki, plastików, a nawet układu klimatyzacji. Zestaw K dwa Emperior zawiera skoncentrowaną pianę K dwa Klimadoktor do odświeżania i usuwania nieprzyjemnych zapachów z klimatyzacji. Kolejny specjalista zestawu to K dwa Polo Protectant. Mleczko do kokpitu, które doskonale oczyści i zabezpieczy elementy plastikowe, a desce rozdzielczej przywróci oryginalny wygląd. Skórzaną tapicerkę wyczyścimy przy pomocy profesjonalnego zestawu K dwa Auron. Zapewni to naturalny matowy kolor, delikatność oraz ochronę przed przetarciami. Wcięta laserowo bezszwowa mikrofibra K dwa Bona z pewnością sprawdzi się podczas czyszczenia całego wnętrza. Doskonałym wykończeniem pracy przy aucie będzie nadanie wnętrzu nowego zapachu. K dwa Deocar pozwoli cieszyć się świeżością jeszcze dłużej. Jeżeli lubisz mieć zadbaną skórzaną tapicerkę i czyste wnętrze, to zestaw kosmetyków K dwa Emperior jest idealny dla Ciebie lub jako prezent dla innego pasjonata motoryzacji. Nie czekaj, sprawdź wszystkie zestawy kosmetyków K dwa. Więcej informacji znajdziecie w opisie pod filmem.